Siema, siema, drogi widzu. Od momentu powstania filmu na temat Webasto dostaję od Was wiele zapytań odnośnie tego, ile prądu zużywa, ile pali, gdzie kupiłem, ile zapłaciłem, jaki akumulator podłączyć i jak mi się spisuje. Jeśli chodzi o moje Webasto, jest to jakiś Chińczyk pierwszy lepszy z brzegu zakupiony na Allegro za około 450 zł. Do jego zasilania używam akumulatora LiFePO marki Redodo 140 Ah, który teoretycznie powinien mi wystarczyć na plus minus 200 godzin ciągłego grzania, gdyż to Webasto zużywa około 0,7 A na godzinę.
Sztywniutko.
Jeśli chodzi o zużycie paliwa, przy moim użytkowaniu, czyli w zakresie od 0,8 Hz do 2 Hz częstotliwości pracy pompki, zużywa mi około 100 ml paliwa na godzinę, co jest bardzo efektywnym ogrzewaniem w stosunku do tego, że za 6 zł jesteśmy w stanie ogrzać się przez 10 godzin.
Ile?
Zaletą takiego ogrzewania jest przede wszystkim to, że ogrzewamy się suchym, ciepłym powietrzem, dzięki czemu w namiocie mamy bardzo szybko ciepło, nie ma dziwnych zapachów, w namiocie nie zbiera nam się wilgoć. Moim zdaniem jest to chyba najbardziej bezpieczna forma ogrzewania, jaką obecnie możemy sobie zamontować w namiocie. Czy polecam? Oczywiście tak. A Ty, jeżeli masz jeszcze jakiekolwiek pytania, pisz w komentarzu.